Ostatnie 2 dni na morzu bardzo szybko zlecą i jesteśmy już bardzo blisko Miami i pokażę, jak wygląda przybycie do Stanów Zjednoczonych. Przechodzimy przez statek i udajemy się w kierunku teatru, ponieważ dzisiaj będzie występ magika, a to jest coś, co nas bardzo interesuje. Coraz bliżej Miami, coraz więcej statków pasażerskich i coraz więcej ptaków łowiących ryby. To oznaka, że ląd jest już blisko. A ja chciałem jeszcze pokazać troszkę atrakcji, które są na statku, z których skorzystałem dopiero w ostatni dzień.
Naprzeciwko boiska dla dzieci i dla dorosłych zjeżdżalnie. Także jest się gdzie bawić. Tu jest dosyć szybka ta zjeżdżalnia, na prawo, na lewo jest troszkę wolniejsza, bo jest na pontonach i przyjemniejsza.
Jednak po tej rozgrzewce, po koszykówce postanowiłem pozjeżdżać trochę, ochłodzić się na zjeżdżalniach. Te zjeżdżalnie były bardzo mało oblegane. Właściwie jak nie było dzieci bawiących się w małych basenach, to ze zjeżdżalni korzystało może 2-3 osoby. Najfajniejsza była zjeżdżalnia z pontonami. Człowiek się nie poharował, a przyjemne przeciążenia ujemne i dodatnie były. Widok z samej góry. Tutaj było rzeczywiście wysoko i można się było solidnie rozpędzić. Ta zjeżdżalnia bardzo fajna, szkoda tylko, że ciemna. Przydałoby się, żeby to było przeźroczyste, wtedy by był efekt niesamowity. Idę do najszybszej zjeżdżalni po prawej stronie. Ona też jest poza burtą i bardzo szybka. Po aktywnym sportowym dniu na statku, jak zwykle wieczorkiem, trzeba odwiedzić teatr.
Prepárate.
Bardzo ładny występ Polaków, którzy mieszkali kilka kabin od nas.
Pożegnanie wszystkich gości przez artystów i załogę, ponieważ jest to ostatni teatr przed Miami.
Ostatnie ujęcia, pożegnanie statku i sali Manhattan, przez którą często przechodzimy do restauracji.
Chciałem jeszcze pokazać w ostatni dzień, co jest na typowe śniadanie w bufecie. W tej chwili 16. piętro jest przeznaczone na bufet śniadania i kolacje, obiady, lunche. I jest to nasze ulubione miejsce na śniadania, ponieważ widok jest przepiękny i bardzo szybko można zjeść śniadanie i wyruszyć na wycieczkę.
Ostatnie śniadanie na statku z widokiem na Miami. Za mną port w Miami, ta część ładniejsza, z tymi domkami milionerów. A teraz idziemy na drugą stronę, gdzie raczej jest troszkę brzydziej, ponieważ jest zwykły port, gdzie statki cumują towarowe i pasażerskie. No, smutna pogoda nas przywitała w Miami. Myślę, że według prognozy będzie ładnie jutro. Ja tutaj jeszcze zrobię zdjęcie na ten port z tej strony.
Nie jest to zbyt ładne kontenery, żurawie i mnóstwo taksówek czekających na ludzi, którzy pewnie będą chcieli się dostać na lotnisko albo gdziekolwiek do hotelu indziej.
Filmuję panoramę Miami, tym razem z otwartego pokładu. Wiatr jest tak duży, że nic nie słychać, ponieważ zagłusza moją mowę. W tej chwili tutaj te domy, które widać, to jest jedna z wysp, na której mieszkają milionerzy. Domy kosztują tu po 30 i więcej milionów dolarów. Zamierzam wziąć wycieczkę statkiem, która jest bardzo popularna, i opłynąć tutaj te wyspy. Będzie nam wtedy więcej jakiś przewodnik opowiadał na ten temat. A tutaj centrum Miami z wieżowcami. Podobno Miami zajmuje trzecie miejsce w Stanach Zjednoczonych po Nowym Jorku i Chicago, jeśli chodzi o ilość drapaczy chmur.
Widok na drugą stronę, na prawą burtę, gdzie jest port kontenerowy i port pasażerski. No tu nie ma takich ciekawych rzeczy do filmowania, więc szybciutko przelecę. Natomiast dużo taksówek tutaj widzę stoi i czeka. Czekamy teraz na Ubera. Jeden nam Uber odrzucił, będzie godzina jazdy do kampera. W tej chwili mamy jakieś 10 minut, zanim on się tu dotrze, ponieważ są korki. Za mną jest statek, który w tej chwili opuściliśmy. Okazało się, że sprawdzanie było tylko w Puerto Rico paszportów, a tutaj no, nas wypuścili po prostu i tyle. Nawet mogliśmy jedzenie przenieść, tylko owoców nie chcieli. A wyrzuciliśmy to jedzenie na wszelki wypadek i wiecie, też żona wyrzuciła. W tej chwili będzie jakaś godzina jazdy z Miami, z portu do odbioru, do kampera. A tutaj podjeżdżają Ubery albo prywatne samochody. Te samochody w Stanach są rzeczywiście olbrzymie, zwłaszcza te Chevrolety, Cadillaki.
Jedziemy do wypożyczalni kampera. Muszę powiedzieć, że w Miami bardzo dużo się buduje. Widać, że miasto się rozwija.
Odebraliśmy kampera amerykańskiego, całkiem nowy, roczny kamper. Ma wszystko, co trzeba, klimatyzację, generatory i tak dalej, i tak dalej. Pokażę później w całości. Na razie patrzymy, gdzie jest Walmart. Tutaj jest ładne łóżeczko, solidne. Ubikacja. Ma mnóstwo różnych tych pojemników, ale aż tak dużo, że tam widzę 7 osób może podróżować. Łazieneczka,
Nie.
kuchnia,
Nie jest wygodniej, nie?
no i łóżeczko nad kierowcą.
Nasz kamper ma 30 stóp, czyli ponad 9 metrów długości. Po odebraniu kampera nie wracamy już do Miami, udajemy się na południe do parku Everglades, gdzie zarezerwowaliśmy kemping. Był to wieczór, więc tutaj już nie było czasu na zwiedzanie. Jutro zwiedzamy park Everglades. Nad nami nieskazitelne niebo bez żadnych świateł, tylko gwiazdy. Dziękuję za oglądnięcie filmu do końca. Jeśli się podobał, zostaw łapkę w górę, a jak chcesz zobaczyć następne filmy, włącz subskrypcję i dzwoneczek. Proszę też o komentarze, to pozwoli poznać opinię o moich filmach. Jeśli macie znajomych o podobnych zainteresowaniach, to proszę też, aby im udostępnić ten film. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do ponownego oglądania innych moich filmów.